Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Co tam słychać u was? Jak tam mija wam dzień? Wyspaliście się? Tak? Bardzo fajnie. Wstaliście na czas do pracy? <laughs> A zjedliście śniadanie? <laughs> Tak? Uuu, ale to super. Mm. Masz skarpetki? Tak? <laughs> A buty? Dobrze. To let's go. Jedziemy. <laughs> Jedziemy, słuchajcie, jedziemy do roboty. Jest piękna pogoda, bo bardzo ładnie nam pada. A już całą noc nam padało. To nie tak, że rano zaczęło, to już w nocy ładnie padało. Także pięknie, pięknie się spało przy tej muzyce. Co to było? A? Pięknie <laughs> się spało przy tej muzyce deszczu obijającego się o szyby i o parapety. Miałem wrażenie, że mam znowu pięć lat. I pada deszcz. Ten czas się nigdy nie zatrzymał. <laughs> Super, słuchajcie. Jedziemy na robotę, robota jest blisko. Dzisiaj zaczynamy naciągać te ściany, tam Adrian miał je e, pomalować unigruntem, tym z piaskiem takim, unigruntem, takim, takim alagruntem. I ten, i będziemy lecieć z tym. Dzisiaj jeszcze unigrunt poleci na tą wyższą część i będziemy, no co mamy robić? Będziemy naciągać. <laughs> Super będzie. Ja tak patrzę na tą dłoń, bo mi coś wlazło, nie chcę takie rzeczy pokazywać, bo zaraz bana dostanę na YouTubie. Z, że skaryfikację pokazuję. <laughs> Ale mam trochę ręce poranione, wiecie? Tu mam, o, tu mam już zagojone. Tu mam ten, e, stygmaty, wiecie? Tu mam, tu mam. Tak wyglądają ręce budowlańca, słuchajcie. Tu mi coś siedzi od trzech dni, nie, nie mogę tego wyciągnąć. I strasznie mi tam e, puchnie. <laughs> Już próbowałem to na wszelkie sposoby, nawet wczoraj nacinałem to. Ale nic nie widzę, nie wiem, gdzie to jest. Mam nadzieję, że się to za chwilę okaże, bo już, już cały kciuk mi tutaj puchnie. Ale tak wygląda rzeczywistość budowlańca, słuchajcie. Ciężka praca, zranione ręce, zmęczone ciało. <laughs> Ci budowlańcy to są tacy, wiecie, tacy żołnierze moim zdaniem. Tacy prawdziwi mężczyźni często. Tacy, tacy, tacy real men. To tak jak rolnicy trochę, wiecie? Dlatego może ja wybrałem bycie budowlańcem, bo zawsze też chciałem być rolnikiem. Gdzieś tam w głębi duszy. Ogólnie zawsze mi pasowało to być na ziemi, pracować przy ziemi, przy gospodarstwie. Może te gospodarstwa wyglądają teraz inaczej. Może nie wiem, czy chciałbym, czy nie chciał. Ale kiedyś to bardzo, bardzo lubiłem po prostu być na wsi. Bo stamtąd też się wywodzę, tak naprawdę dużo czasu tam spędziłem. Więc mówię wam, jeżeli szukacie real man, <laughs> to tylko budowlaniec. Eee. <laughs> Lecimy na robotę, słuchajcie, pokażę wam na miejscu, co my dzisiaj mamy w planach. Pojechałem wczoraj na koniec dnia, przywiozłem zaprawę, mam ją na samochodzie i dobrze, bo dzisiaj nie muszę tracić teraz dwóch godzin, albo musiałbym wstać wcześniej rano, żeby tam jechać. Więc sprawa załatwiona, wszystko mamy, chęci do pracy mamy, kawę jeszcze klient nam zrobi, jest super. Zdjęcia książek, których znaleźliśmy, mogę wysłać wam na private. <laughs> Bardzo ciekawe, yy, bardzo ciekawe. I może kogoś zainteresują, nie neguję, bo same mnie trochę zainteresowały. <laughs> Także słuchajcie, miłego dnia i do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcjach, lajkach i komentarzach. Tego już nie muszę powtarzać, ale ja wiem, że jeżeli tego nie powiem, to nowi ludzie tego nie zrobią. Dziękuję za wszystkie nowe i do zobaczenia. Lecimy. Cześć. Ej, ej, rozwiało mi wszystkie chusteczki z samochodu, jak tylko otworzyłem drzwi.
Been in my zone. Feel it still in my spirit, I've been on my own.
Oh my god.
Still just living my legend till my day's gone.
Tu mam wszystko już w tym samochodzie, a kiedyś było tak ładnie <laughs> posprzątane.
Still been feeling grateful just for making it home. Giving me grace, feelings of God, let's give him some love.
Wyrzuciliśmy wszystko stąd.
Giving me space, hold the applause, just give me a hug. If I said that I would catch you, would you fall for me?
Ja mam nawet obrazki, słuchajcie, mojego syna.
If you ain't heard from me lately, would you call for me? I'm in this world like, wow, I really came from nothing.
Czekam za Adrianem, wejdziemy razem. Mam jakiegoś dragona yy, tego.
I remember days it was pain and suffering, making it.
I ten, ośmiornicę. Mi takie rysunki specjalne zostawia. I mam planety, żebym wiedział, ile jest planet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem planet, widzicie? A podobno z powrotem mówią, że jest dziewięć. A na TikToku ktoś ostatnio powiedział, że ten Jupiter to nie planeta, tylko gwiazda. A ja już teraz sam nie wiem. <laughs> No mówię wam, na TikToku widziałem. <laughs> Dobra, idziemy do środka, let's go. Zapraszam was do klubu. Ja nie wiem, czy nie założę takiego klubu, Adrian.
Jakiego?
Klub Taneczny Rafał. <laughs> Ja bardzo lubię tańczyć. Ja często tańczę na robocie, choć tego nie nagrywam. I dzisiaj dla was zatańczę na, na szpachli. <laughs> Dzisiaj będziemy szpachlować. Mamy plan. Zostało wszystko przygotowane w większości przez Adriana wczoraj. Zrobił kawał dobrej roboty, to się świeci pięknie. Piasek poszedł na ścianę. Wszędzie w tej dolnej części, tak jak widzicie, zostało to zrobione. Góra poleci... <coughs> Przepraszam. To coś wymienimy. Dobra, słuchajcie, tak czy siak, bierzemy się za szpachlowanie. Mamy tu jak na dyskotece. <laughs> To się nagrywa? Chciałem wam sprzedać tipa, jak nie macie odkurzacza albo nie chce wam się po prostu iść do samochodu, to podstawiacie worek i spuszczacie wodę, tylko worek musicie wziąć wcześniej, nie? <laughs> Nie później. <laughs> Żeby nie zalać chaty komuś. Akurat jesteśmy na parterze, także no problem. Słyszycie jak ładnie? Cały worek wody mam. Dobrze, dobrze. Słuchajcie, jest taka sytuacja, że mamy wszystkie ściany już teraz kompletnie przygotowane. Grzejnik też zdjąłem, odciąłem go, zakapslowałem, zaprimerowaliśmy. Sufit cały aż cieknie, słuchajcie, wszystko jest unigruntem dokładnie przemalowane. Niech sobie wysycha. Ja zaczynam od tych ścian. I zdecydowałem, że nie robię tylko tej ściany, tylko robię też tą ścianę. I tak pewnie wszystkie będę robił te główne odcinki z siatką. Ponieważ na te pytanie nie odpowiem Adrianowi. Ale gdybym chciał teraz nakładać siatkę na każdy jeden krak, czyli pęknięcie, to byłoby tu, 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 tu. Robosz? Bateria mi się wyładowała. No. Co jest grane? Właśnie to nie jest anonimowa osoba. Chciałbym podziękować z tego miejsca za Patronite Betty Betty. Dziękujemy serdecznie. Oby, obyś pociągnęła całą rzeszę sponsorów teraz. <laughs> Dzięki serdecznie jeszcze raz. My zrywamy te wszystkie gripeny dookoła. Niech sobie założą nowe później. Po co ja mam kaleczyć ręce? Metr dziewięćdziesiąt. Tak? Dobra. I mamy rolkę. Mamy trzy pocięte już. Dobra, wy lubicie takie rarytasy, więc zdejmujemy ten kominek, żeby mieć łatwiej, żebyśmy mogli te płytki później położyć. Skirting oderwaliśmy, kawałeczek. Zobaczcie, jak pięknie został przylepiony. Ktoś nas smarkał. <laughs> Oczywiście, że się nie trzymało, nie? Normalnie odpad został w rękach.
Proszę cię, włącz się. Dobra, jesteś. Więc słuchajcie, ściany mamy tutaj już siateczką i komin siateczką zrobiony. Za chwilę wbijamy się na sufit. Nie było widać, jakie brudne jest to pomieszczenie, dopóki nie pomalowane zostało unigruntem. I teraz dopiero widać, jakie to... Wziąłem coś zjeść, słuchajcie. O. I wziąłem coś dla Adriana. O. Zobaczcie, co ja mam. Kurde, za mało rąk. I Grześ. <laughs> No dobra, zamknij te drzwi. Także idziemy, zobaczcie, jak idzie Adrianowi. Jak tam, majster? O, to mi się podoba. Trzeba się pochwalić, że e, wiatrak działa, bo się spalił przekaźnik, słuchajcie. Ten, co włącza z wiatraka na grzałkę, ale zrobiłem go na krótko. Chyba będzie działać. Zobaczymy. <laughs> Kamera. Ej, ja powinienem zmienić branżę. No. Będę uczył budowlańców tańczyć. <laughs> Ciebie nauczę.
Would be like teabagging you know, and see, because I feel like Jordan North, I've heard him talking about tea bags on his show recently.
Uh, okay.
I think Jordan North would be really, I think he'd give a tea bag a good suck.
Kto pamięta?
I feel like it could be I don't know, I don't know.
Mm, do you think you'd be the best at Radio one for it? I reckon.
Then when you run, I'm hot like Nevada, bottles get popped, pinata. Said I look like money. You could print my face on a dollar.
To było na widokówkę. <laughs> Słuchajcie. Zobaczcie, udało nam się osiągnąć jakiś tam efekt. Wyłączę tą świetną lampę, która mruga, bo halogeny są w innej rozdzielczości, wiecie, o co chodzi. <laughs> Więc mamy sufit zrobiony, mamy ściany zrobione i powiem wam szczerze, że ten pokój główny mamy siatkę wszędzie założoną dołem. Czyli od samego tutaj roga, nie od roga, od tego słupka tak naprawdę od roga, w tą stronę, tu siatka, tam wnęka, tu przód komina, tu wnęka i cała ta ściana też jest w siatce z tego względu, że te łatanie tysiące, tysiącami siatek, tak jak na suficie się okazało, to wiecie, to jest fajne, ale ja chcę zrobić tą robotę dobrze. Znacie już mnie tyle, więc będzie pięknie. Ściany na pierwszy raz tu są zarzucone, zostało nam zrobienie Tego łuka, łuku, jakkolwiek się to mówi. I tej części tutaj, ale to jest tam pierdół, to można zrobić w ciągu poranka, jak to będzie sobie jeszcze dosuchało, dosychało. Zostawiam wentylator, uprzedziłem właściciela, żeby tu zaglądał. Zdjęliśmy komin, słuchajcie, okazuje się, że ten komin, ja go zdjąłem ogólnie po to też, żeby mi było mi łatwiej. Dwa, łatwiej, żebym mógł położyć płytki tak jak trzeba, czyli najpierw sobie zrobił ładną powierzchnię, posadził komin, obrobił. Bo wiecie, takie docinanie gdzieś tam, rzeźbienie przy tych wszystkich e, zaokrągleniach, to mogłoby nie wyjść ładnie, a ja bym się też nie wiadomo ile z tym pierdzielił. Więc zdjęliśmy, okazało się, że podczas zdejmowania ten komin nie był prawie obsadzony, słuchajcie, że to, że oni go jeszcze używali, no to jest wow. Że ogólnie rzecz biorąc, te koryto tam z tyłu, tak jak widzicie, on jest w tej kondycji, w której jest. Co nie? Więc przydałoby się od razu przy okazji to uszczelnić, więc jak my obstawimy to, to obrobimy zaprawą tak, żeby to było szczelne. Bo się wydaje mi, że przez to, jak to wyglądało, to na pewno nie leciało bezpośrednio do komina, tylko leciało czasami też tutaj na boki. Więc to zrobimy i no i założymy z powrotem obróbkę i będzie pięknie. Poza tym, co tu jeszcze? Myliśmy się troszkę, posprzątaliśmy trochę i będziemy się żegnać. Miłego dnia wam życzę. Pamiętajcie, jak chcecie dołączyć do tanecznego klubu Rafała, no to musicie się zapisywać w komentarzach. A później będziemy przechodzić do nauki tańca. Miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć. A, nie zapomnij o subskrypcji. <laughs> Cześć.